Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W 1925 roku Victor Lustig wparował do eleganckiego biura w Paryżu, przedstawiając się jako urzędnik rządowy odpowiedzialny za demontaż wieży Eiffla. Z wdziękiem i przekonaniem wypowiadał fachowe terminy, przekonując handlarzy złomu, że rząd chce sprzedać stalową konstrukcję na przetopienie. Zebrał zaliczki od zaskoczonych kupców, po czym zwinął się z gotówką i fałszywymi dokumentami. Gdy spiskowa cisza opadła nad placem, Lustig pojawił się miesiąc później, by sprzedać wieżę Eiffla jeszcze raz. Druga grupa handlarzy też uwierzyła w oficjalne zestawienie kosztów i historia zatoczyła błyskotliwe koło aż do chwili, gdy Lustig znów odjechał z pieniędzmi. Nikt nie złapał go za rękę, bo spryt i pewność siebie potrafią przekonać nawet najbardziej ostrożnych. Opowieść o człowieku, który zdefraudował Paryż, przypomina, że pewność siebie bywa najgroźniejszą bronią.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.